Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku konkursowym Babskiego Gamingu. Dzisiaj do zgarnięcia będziemy mieć kilka fajnych gadżetów prosto od firmy MSI, jak i również gadżety na Dzień Kobiet od Babskiego Gamingu. Zacznijmy może na sam początek od gadżetów, które będzie można wygrać w konkursie od MSI. I na start idzie taki oto nasz smoczek, którego możemy ułożyć. Są to klocki bardzo podobne do tych klocków LOS, które jakiś czas temu mogliście widzieć na babskim kanale. Kolejną nagrodą jest myszka Kinzu Steel Series. Następnie podkładka pod myszkę prosto od MSI oraz takie oto gogle VR-owe, do których możecie sobie włożyć telefon i dzięki temu będziecie mogli przeżyć niesamowite doświadczenia w wirtualnej rzeczywistości. Oprócz tego od Babskiego Gamingu zostaje ufundowana taka oto gra. Odkryj sobie gwiazdę, Ekstra Hity 2, 60 piosenek, czyli zestaw tak naprawdę karaoke idealny na imprezę. I nie mam jeszcze tutaj niestety zestawu kosmetyków, natomiast również będzie specjalnie dla kobiet zestaw kosmetyków niespodzianka, który właśnie będzie zawierać paczka, którą będzie mogła wygrać kobieta z okazji Dnia Kobiet. Przejdźmy do konkretów, na czym będzie polegał konkurs. Konkurs standardowo polega na tym, abyście, drogie panie, napisały w komentarzu odpowiedź na następujące zagadnienie. Jak według Was wyglądałby świat, gdyby zabrakło naszych ukochanych bądź czasami denerwujących panów, czyli mężczyzn? Na odpowiedzi czekam do najbliższego piątku, czyli do 10 marca i wtedy też zdecyduję, który komentarz najbardziej mi przypadł do gustu i osoba zgarnie wszystkie właśnie te nagrody. Wydaje mi się, że konkurs jest interesujący. Przypominam, trzeba napisać w komentarzu odpowiedź na pytanie, jak wyglądałby świat, gdyby zabrakło w nim naszych mężczyzn. Kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli konkurs Wam się podobał, to oczywiście łapeczki w górę i zapraszam Was na kolejne filmy. Mam nadzieję, że będą Wam się podobać, bo w najbliższym czasie ruszamy znowu z ostrą jazdą na rowerze i mam nadzieję, że te filmiki takie nieco bardziej sportowe również Wam przypadną do gustu. Bardzo Wam dziękuję i zachęcam do brania udziału w konkursie.